No i witam, kochani, w nowym filmie. Tak, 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 wiem, nie było podsumowania z tego ostatniego tygodnia, ale po załadunku miałem, jak musiałem pozałatwiać jeszcze kilka telefonów w piątek i, i tak się zeszło. Ale nic się nie stało. Zrobimy dwutygodniowe podsumowanie. Jakie są fakty? Fakty są takie, że jesteśmy w Tarnobrzegu, jest poniedziałek. Wyjechaliśmy w niedzielę, więc zaczynamy ten film z Tarnobrzegu. No i robota idzie elegancko. piętnaście minut już pół samochodu, można powiedzieć, zdjęte. Pozytyw taki, jak możecie zauważyć, że nie pada. <laughs> Przynajmniej jest dzisiaj. Zaczynamy poniedziałek od suchego rozładunku. Okej, rzucony. Wiecie, jakie są jeszcze zalety jazdy po Polsce? Że można sobie pójść, zrobić zakupy, których się zapomniało. Między innymi na przykład gaz do kuchenki. A i przy okazji kupiłem sobie jeszcze zmywacz do hamulców. Więc to jest dobry środek otłuścić coś, wymyć. Tyle czekałem na robotę i w końcu się doczekałem, lecimy. Do załadunku sto trzynaście, więc let's go. Jak słyszycie, już się ładujemy, czyli mnie ładują. Nie zdążyłem nawet posprzątać pasów. Więc nie zawsze wychodzi, że na Polsce to tylko dwoma bokami się ładuje. No i w międzyczasie już ustawiłem sobie, gdzie mam zrzutkę. trzysta pięćdziesiąt. Ale trzysta pięćdziesiąt nie będzie, bo my polecimy tutaj przez e, Mogilany, Wieprz i na Bielsko-Białą. Dlaczego? No bo tak nam płaci spedycja. I ja wiem, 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 znajdzie się dużo osób i powie, chyba tamtędy nigdy nie jechałeś. No nie, jechałem i wiem, że no i nie jest tam za wesoło jechać, zwłaszcza po południu. No ale co zrobisz? No i dziesięć minut jeszcze zostało do czterdziestki piątki, a my już załadowani, więc bijemy powietrze i lecimy. To ktoś się zapyta, czemu nie dostoję tych ośmiu minut i nie będę miał pełnego czasu. Bo i tak nie dojadę na jednym czasie, więc nie ma sensu. Ujadę sobie ze dwie godziny na autostradę, wtedy sobie zrobię obie-, obiadzik i polecę dalej. Ale jeszcze w międzyczasie będę musiał zatankować AdBlue, bo zobaczcie, ile zostało. Czyli praktycznie nic. Ale jak jechałem tutaj, to mijałem stację, gdzie było AdBlue. Bo tak może się ktoś zdziwić, ale nieoczywiste jest, że na wszystkich stacjach jest AdBlue.
No i tak, mały update sytuacji. Byliśmy na zakładzie, ale cofamy się. Za chwilę wam powiem dlaczego. I widzicie, jednak trzeba pomagać. Zobaczymy, czy on pójdzie, czy nie. Okej, poszedł. Już nie ciągnąłem dalej, bo jego ciągnik już wjeżdżał. O, tam widać ślady. Oczywiście u mnie też powstały szkody, ale to wam później pokażę. No i witam, kochani, kolejnego dnia. Już po rozładunku stoimy na pauzie, czekamy na jakieś kolejne zlecenie. Zobaczcie, jeszcze trzeba posprzątać. Hak wyciągnąć. Za chwilę wam powiem jeszcze, jakie uszkodzenia powstały dzięki przy tej pomocy. No, wydaje się, jakby nic się nie stało, prawda? No, za chwilę wam pokażę. Otóż ułamało się tutaj te zamknięcie. Czy uda się to włożyć? Nie wiem, zobaczymy. Ale przede wszystkim trzeba zabezpieczyć tam. O, żeby się tam woda nie dostawała. Udać się udało, ale nie siedzi to tak, jak dokładnie powinno. No ale zobaczymy. Będzie trzeba z czasem zamówić nowe. No, takie są skutki. Ja mu pomogłem, a sam doznałem uszkodzeń, ale żeby później nikt nie mówił, pomagam też. No i jestem, kochani, na załadunku. To jest ten dzień, gdzie załadunek nie pójdzie łatwo. To jest deska, więc dwa boki, pewnie pod sam dach, więc pasów pójdzie. No ale takie życie. No i zapowiada się ciekawe, bo ja chyba odmówię tego załadowania tego ładunku. Tu wam wrzucam zdjęcia, jakie to są belki.
I to jest ani niepospinane, ani jednej długości. To będą dwie, dwie paczki wzwyż, więc tego ani nie pospinasz, ani nie ułożysz. Nie wiem, co z tego wyjdzie. Zobaczymy, ale już wysłałem zdjęcia do spedycji, że to jest, zobaczcie, lichy temat, bo nie wiem, co z tym zrobić. I żeby mi ktoś nie zarzucił, że robię jakieś problemy, bo wszyscy ładują, jest okej, bo ja się nie boję ładować hardkorowych rzeczy, że tak powiem, ale no bez przesady. No i witam kochani na zrzutce. Ciekawi jesteście pewnie, jak się zakończyła wczorajsza sprawa, to za chwilę zobaczycie. A tak się sprawy mają. Załadowane po jednej paczce i jest wielka afera z tego powodu, ale ja się upieram przy swoim, że nie załaduję, dopóki nie byłoby ściśnięte w środku te paczki między sobą. Proszę, ten pas powinien być dociśnięty jak struna. Jak dociśniesz te pasy jeszcze na górnej, e, na górze jeszcze jedną sztabkę. Pieprzenie, że powinienem załadować, to jest tylko wymysł kogoś, kto chce, nie chciał się dostosunkować do moich wytycznych. No i rozładowany, ale afera wyszła taka, że pan mnie tu oskarżył, że ja mu nie chciałem wziąć dwóch paczek, bo jeżdżę na swoim, więc mniejsze spalanie by wyszło. Tak, tak, to jest śmieszne, ale to jest śmiech przez łzy. Pokazywałem wam, nie wiem, co wy o tym sądzicie, ale według mnie to się nie nadawało, żeby załadować na wierzch następną paczkę, a pan mówi, że tak auta przyjeżdżały. No pewnie ja to samo powiedziałem tam w firmie, że auta przyjeżdżały. Jeżdżą. Do czasu. Okej, witamy na załadunku. Załadunek jest zacny, ale za chwilę sami zobaczycie. Co prawda już powinna wam być jakaś podpowiedź, zobaczcie, bo to jest ulica z kostki, więc to jest osiedlowa. I tak, tu gdzie stoi ten chłopak, ja muszę wjechać yy, tyłem. Więc muszę zawinąć i będziemy się tu cisnąć tyłem. Jakoś to powinno wyjść. Dobrze, że przynajmniej nie ma śniegu. Bo wtedy to by było epickie cofanie. O. I tam na ten plac obok będziemy wjeżdżać. Nie jest to jakaś rzecz niemożliwa do wykonania, tylko trzeba się troszkę nakręcić.
No i tak. Poło- połowa zadania wykonana, można powiedzieć. Teraz w ten kolejny wjazd będziemy musieli też cofać tyłem. Ale też nie jest to jakieś niewykonalne. Przynajmniej dla mnie. A więc dobrze idzie. Jak na początkującego, można powiedzieć. No i wykonane. Nie było tak źle. No i na koniec dnia wyszło tak, że jeszcze stoimy na rozładunku, więc możecie się domyślać, że za dużo kilometrów nie było. Ale tak dosyć przyzwoicie, trzysta pięćdziesiąt łącznie wyszło, więc nie jest źle. Pocieszający jest fakt, że będę mógł tutaj się pauzować, więc też jakiś, jakaś, jakaś korzyść z tego mojego rozładunku. No i witam kochani na załadunku. Możecie zobaczyć. Błotko fajne, więc może się ktoś domyślić, co ładujemy. Węgiel ładujemy. Jutro się ktoś będzie tak cieszył. Tak, tak, dokładnie. Węgiel, węgiel. Przygotujemy sobie już naczepkę do ładowania, bo dwa boki będą. To nie jest jakiś problem. Powtarzam, tylko że muszę pasy pozwijać, bo znowu jak tam w tamtym, w tym błocie rzucę, to nie będą za ciekawie wyglądać. No i naczepka gotowa do załadunku. Czekamy jeszcze jedno auto się ładuje przed nami, przede mną. Idziemy pić kawę, bo już mam zaparzoną. No i oczywiście jak ja się zacząłem ładować, znaczy jak mnie zaczęli ładować, to musiało zacząć padać. Takie małe zakłady się chwali. Chwila, moment, pół godziny załadowany. Jak już wspominałem ostatnio, dużą zaletą jazdy po Polsce jest to, że dokumenty są dosłownie w minutę. Bijemy powietrze, a tyle mamy do celu. O tak przyzwoicie. Może się jeszcze uda dzisiaj coś rzucić. No i witam po kilku godzinach. Nie, spokojnie, nie kradniemy tego ładunku, tylko się zrzucamy, więc jeszcze dzisiaj będą mieli węgiel. Tyle zostało mi jeszcze jazdy, ale nie na załadunek, tylko na bazę. Powiecie to co, na pusto zjeżdżałeś? Nie, ładowałem się w Mielcu płytą, ale tam nie można było filmować, więc nie chciałem się jakoś narzucać, ale pokażę wam, co ładowałem. Jak wspomniałem, płyta.